Draństwa zdarzały się na tym świecie zawsze. Przypomnę jedno z największych z Pisma Świętego, Starego Testamentu. Szedł sobie mąż z żoną z miasta do miasta, a że gospody nie było w mieście po drodze, musiał tam przenocować i przenocował na rynku. To było duże miasto, ponad 50 tysięcy ludzi. Jak dzieci możnowładców zauważyły, że jakaś para jest na rynku, to zdecydowały się z nimi zabawić. Gwałcili żonę na oczach męża do samego rana. Rano ona zmarła. Zrozpaczony mąż wziął ciało żony, rozciął ją na części i każdą część wysłał do innego rodu. Mówi się, że Izrael jest złożony z 12 plemion. On wysłał do każdego z plemion z wiadomością, co się zdarzyło. Izrael się oburzył, zwołał wojsko, przyszedł do tego miasta i powiedział, żeby wydano tych złoczyńców. A że były to dzieci bogatych ludzi, możnowładców lokalnych, to stwierdzili, że oni nie wiedzą, o co chodzi i nie wydadzą. Wówczas wojsko Izraela obległo miasto i wymordowało je całe. Proszę sobie wyobrazić, wymordowali całe miasto. Ta ludzka złość i diabelskie podszepty były zawsze. Oni dopiero jak wymordowali całe miasto, to zrozumieli, że wymordowali jedno z plemion Izraela. I teraz będzie nie 12, tylko 11. Więc niedobitki kobiet połapali, dali im za mężów, bo mężów wszystkich wyrżnęli, dali im, tym kobietom, za mężów innych Izraelitów, żeby to plemię odbudować. I proszę sobie wyobrazić, draństwo niesłychane od zawsze było. I Bóg dopuszcza to draństwo, ponieważ z każdego draństwa może wyprowadzić większe dobro. Ja nie wiem dokładnie jak, ale jestem przekonany absolutnie, że tak jest. Każdy z nas ma anioła stróża i ten anioł stróż ma ogromną moc. Może zrobić z nami, co zechce. Każdy anioł może nas zetrzeć w pył. Każdego z nas. To anioł, ogromna moc. Nieporównywalna z naszymi żołnierzami i tak dalej. To naszym żołnierzom się nie śniło o tym, o możliwościach aniołów. No przypomnę, w Sodomie i Gomorze przyszło dwóch aniołów do Lota i powiedziała: pakuj się, bo tu draństwo jest takie, że miasto zostanie zniszczone. Lot wziął żonę, wyszli, ale zanim to zrobili, to Ludzie z miasta przyszli i chcieli współżyć z tymi, oto byli piękni młodzieńcy. Faceci chcieli współżyć z tymi aniołami, z tymi pięknymi młodzieńcami. Młodzieńcy wyszli z domu i porazili ich ślepotą. Nikt z nich już do domu nie wrócił, a za chwilę miasto zostało zniszczone całkowicie. Śladu po tym mieście nie zostało. Jakby to powiedzieć, lepiej być blisko Pana Boga, kochać Go ponad wszystko i nie drażnić. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję za ogrom otrzymanych łask i ogrom Twojego błogosławieństwa. Dopomóż, abyśmy nigdy ani Ciebie, ani nikogo nie obrażali. Dopomóż nam wszystkim. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przypominam, że moja prawa ręka, a kamera odwraca strony. Życzę wszystkim miłego dnia.